Po 2 latach ciągłego przypominania starej Unii Europejskiej, że nie mamy tak naprawdę wspólnej polityki rolnej, a jest 27 polityk, które bardzo mocno zakłócają konkurencyjność na rynku europejskim, okazało się, że Komisja Europejska i nowy komisarz dojrzeli do tego, żeby jednoznacznie stwierdzić, że trzeba odejść od historycznych tytułów do płatności i trzeba wyrównać poziom dofinansowania w poszczególnych państwach unijnych. To jest dobra zapowiedź, to jest dobra podstawa do rozpoczęcia negocjacji, ale generalnie ten raport nie jest taki, jakiego bym oczekiwał. Jest to raport, który pokazuje, że wspólna polityka rolna jest w ogromnej defensywie, że mamy do czynienia z próbą zabetonowania jej, zamurowania na poziomie końcówki poprzedniego wieku, a dzisiaj w wspólnej polityce rolnej rolnictwu europejskiemu potrzebna jest polityka nowoczesna, innowacyjna, polityka prowadzona w dwóch równorzędnych filarach. Jednym filarze stabilizacji, a więc w tym filarze płatności bezpośrednich rekompensującym rolnikom bardzo wysokie koszty prowadzenia działalności rolniczej, ale drugi, nie mniej ważny filar to filar rozwoju i w tym filarze powinny być środki właśnie na modernizację, na grupy producentów, dla młodych rolników, ale także środki na energię odnawialną, a więc na te wszystkie wyzwania, które w tej chwili niesie za sobą szybko rozwijający się świat. Więc oczekujemy, że w tej debacie, która dopiero się rozpoczyna, także za polskiej prezydencji, będziemy w stanie wypracować politykę prostszą, nowocześniejszą, ale jednocześnie nastawioną na rozwój.